Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj refleksja na temat poprawiania. Nie da się, moim zdaniem, osiągnąć idealnego produktu, idealnej usługi, idealnego procesu od razu, że sobie siadamy, wymyślamy i to jest idealne. Wydaje mi się, że za każdym razem, żeby coś takiego osiągnąć, chociaż idealnego elementu i tak nie uda nam się nigdy osiągnąć, lecz możemy się zbliżać do tego idealnego naszego celu, to żeby do tego zbliżać się, żeby zrobić takie coś bardzo, bardzo fajne, bardzo super, to po prostu musimy iterować. Regularnie poprawiać nasz produkt, naszą usługę i po prostu patrzeć na to, jak coś wygląda, wracać co jakiś czas z jakimiś uwagami, poprawkami i cały czas poprawiać. Wydaje mi się, że to jest właśnie środek do, do celu, którym jest idealny, perfekcyjny produkt, że cały czas iterujemy i poprawiamy. I co lepsze jeszcze, najlepiej moim zdaniem robić to nie jedną osobą, tylko mieć zespół osób, które po prostu spoglądają na dany element, daną usługę i cały czas to poprawiają. I na przykład u nas w Still Good Care wdrożyliśmy zapisywanie całej komunikacji z naszymi partnerami, klientami do Google Docsów, które możemy później jako zespół przeglądać, tam nanosić komentarze i generować dzięki temu pewne standardy komunikacji, która oczywiście nie chcemy, żeby była bezosobowa jak automat, ale żeby była perfekcyjna. I to wszystko na dzisiaj z mojej strony, czym chciałem się z Tobą podzielić. Zapraszam Cię serdecznie na spotkanie ze mną już jutro. Cześć!